Moi drodzy, zobaczcie, jadę właśnie drogą, a przede mną taki oto Fiat sto dwadzieścia sześć P. No wygląda z tyłu jak smok, zobaczcie, ma takie nozdrza jak gdyby w klapie, więc co, gonimy go i zaraz zapytamy, co to za auto, bo wygląda przekosmicznie. Dogoniliśmy właściciela. Chłopie, powiedz szybko, co to za maluch.
Fiat sto dwadzieścia sześć P z lat dziewięćdziesiątych.
Ikona lat dziewięćdziesiątych, no po prostu poszerzenia, spoilery, wygląda to mega, mega pięknie. Otwórz proszę drzwi, bo tutaj klamek nie ma, więc nie wiem, jak to się robi. A pokażę naszym widzom, jak on wygląda jeszcze w środku. No cudne auto, słuchajcie, taki żółty smoczek. Zobaczcie, moi drodzy, jak to się prezentuje. Zaglądniemy jeszcze do środka. Silnik jeden jeden, z tego co właściciel mi tu już szybko powiedział. No i spójrzcie, czerwona tapicerka, deska rozdzielcza, tutaj jakieś dodatkowe zegary, także ikona lat dziewięćdziesiątych. No i fotele Intergroclin, coś pięknego. Dajcie znać, jak wam się podoba taki tuning. Pozdro!